Trzeba działać, trzeba wierzyć, trzeba ufać, trzeba szukać takich miejsc i takich ludzi, którzy mają tą odwagę, którzy się zaopiekują.
A kiedy widziała Pani pierwsze takie pozytywne zmiany podczas leczenia?
Od razu
Ja od razu <laughs> były, po każdej wizycie były ewidentne zmiany w wyglądzie buzi, ułożenia, ustawienia. To było niesamowite, że zaraz, po pierwszych 3 godzinach chyba już było widać, że ona po prostu inaczej ta buzia wygląda.
czekałam na taki efekt i jestem zadowolona z niego. I nie miałam chyba takich chwil zwątpienia, bo wiedziałam, że było na co czekać.
Efekty piorunująco szybko, naprawdę.
Nadal mam jakąś taką świadomość, że bardzo dobrze moi rodzice postąpili, że właśnie w tak młodym wieku pozwolili mi właśnie na aparat i na leczenie.
Tym wszystkim, którzy myślą, że nie ma dla nich rozwiązania, to ja bym powiedziała, że tutaj jest, bo niemożliwe staje się możliwe.
Minął tydzień od demontażu mojego aparatu. Z efektów jestem bardzo zadowolona. Ja nosiłam aparat przez długi okres czasu, więc widzę istną różnicę. Radzę wszystkim młodym osobom, żeby nie odwlekały swojej decyzji o założeniu aparatu i wybrały Unident Union.